Włączyć.
Ej, parę osób...
Dwie rundki włącz, dwie rundki.
Aha, bo ja ustawiłem ten...
Byle pieniądze były dobre z tego.
Zaplanowany live ustawiłem.
Kiedy? Teraz?
Nie, wcześniej, dlatego tak patrzę w ogóle, czemu na czacie są jakieś wiadomości, nie?
No bo ktoś wchodzi normalnie do ciebie. Nie dziwię się wcale. Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie.
Ale no aktualnie jest...
Ja jestem Skie, dzisiaj razem z Bertbertem będziemy rozwalać Pawła.
Owszem, musimy po prostu, Skie chce się chyba odegrać za ufoludy ostatnie.
Ale się nie włączył nagrywania.
Ja już włączyłem. U mnie już leci.
Za łobuzy.
U mnie widzowie cieszą się, jak mam włączone wcześniej niż ty.
Co za gałgany normalnie. Jaki łobuz
No właśnie, bo
Oni piszą właśnie...
normalnie.
wtedy można, bo wtedy
Tak,
Ja już odpalam.
Paveł jeszcze mówi inne rzeczy.
Ja odpalam, no. Ja odpalam już gierę.
No to odpalaj się, odpalaj się.
No ja już odpalam, no.
I dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jestem Paveł i dzisiaj zagram razem z Mateuszkiem i Bertbertem w piękną grę.
Dzień dobry, ja jestem Skie i dzisiaj zagram z Pawłem i Bertbertem.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dzień dobry, cześć, cześć, siemano. Okej. O, patrz, to jest drużynowe.
Czemu wy jesteście przeciwko mnie znowu?
No nie. <laughs>
Czemu wy znowu jesteście razem? To jest w ogóle nie fair.
Wiesz co? No, tak życie chciało po prostu.
Tak życie chciało.
Tak jest los.
Po prostu to życie mnie nie lubi.
Tak życie chciało.
Tak.
Ja teraz mam sam tam wbiegać do góry?
Niestety. To jest ogólnie lawina, moi drodzy. I to jest epicka lawina.
O kurde.
To jest bardzo epicka lawina.
O nie, tu nie ma ten. Oła. Oła! Co jest?
No bo on cię podpala, świnia jedna, no.
Nieprawda!
Dobra.
O, auto, auto, auto! O Jezu, trafiło mnie!
Żeby cię grzmotło.
A niech ci wygrzmoci to auto.
O, dobrze. <laughs>
No. Okej. Ej, ale fajnie to wygląda.
Ej, zatrzyma... Autobus na mnie leci. O nie!
Tak, zatrzymaj autobus, zatrzymaj autobus, to się przyda.
Nie, na szczęście udało mi się.
To są w ogóle jakieś krzaki później, zobacz, nie?
Biegniemy. No.
Co to jest? Czy to jest koparka?
O kurde.
Tak, to jest koparka, to jest centralnie koparka, która na nas jedzie.
O Jezu, o Jezu.
Koparka! No, nie!
Tak, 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 trafiło ich!
Nie!
Trafiło ich, lećcie na dół! Lećcie na dół, obydwoje!
Nie, nie. O, come on.
Nie.
Haha!
I to jedno auto nas.
Łajzy, łajzy.
Ej, czemu w wodzie się zrespiłem? Co jest?
Jak to w wodzie?
Bertbert umarł, co?
No w wodzie się zrespiłem.
A. Ja nie...
Dawaj, biegniemy.
Tak?
No w wodzie się zrespiłem.
No to dawaj jeszcze raz ten.
Schnapp, dir, einen der, Hunter, coś tam.
Co?
Pamiętajcie.
Nie rozumiem.
Okej.
Co?
Ja nie wiem od...
Ja mam po niemiecku napisane w ogóle coś.
Aha, Schnapp dir einen.
A, no tak, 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 faktycznie. Bo to Niemiec robił akurat.
A to nie wiem, co znaczy nawet.
Niemiec tą mapkę robił. Czy ktoś do mnie strzela znowu?
To nie ja.
Ale...
Ja tu uciekam przed tobą.
Co to ma być?
Dobra, ale grzmotło nas normalnie to samo auto, najgorzej.
Tak. Ej, ale fajnie, bo na razie jest spokojnie. Na razie jest easy.
Czemu? No już teraz nie jest easy, wiesz, już właśnie się zaczyna.
No to znaczy, ty jesteś tam wyżej
Ty gadasz.
Ja jestem
Skie już, więc tam już nie
A,
znacznie wyżej niż wy.
ma.
faktycznie. Jesteś mega daleko.
Jestem znacznie wyżej. O kurde, nie, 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 bo nie, samolot!
I bardzo dobrze ci tak. I bardzo dobrze ci.
<laughs>
No nie!
No, samolot go przeleciał.
Ej, znowu jestem w wodzie.
O, właśnie widzę, jak twoja zwłoka leci.
Jak tu się wychodzi z wody? A tu jest wyjście, dobra.
Tam jest właśnie...
Taki pomościk jest, dobra, widzę.
Dobra. O, jak fajnie!
Ej, dobra, powiem wam, że chodzenie przy ścianie to nie jest jakby...
To nie jest dobry pomysł.
No właśnie.
To nie jest protip.
No właśnie ten.
Ej, czemu ja się w wodzie cały czas respię? Co jest?
Też zaspiłem się właśnie w wodzie, wiesz? A nie chciałem.
Okej. Znaczy ja tylko na razie raz zginąłem, więc nie jest źle.
O kurde! Jak ja mam stąd wyjść? Ej.
Ej, tu jest takie wejście Skie, tam trochę musisz odpłynąć do tyłu.
Okej.
Aha, rozumiem.
Dobra. Ej, mogę auto wziąć?
Du, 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 du.
Właśnie, ja już jadę autem do góry.
A ja w ogóle...
<laughs> No.
Co ty gadasz? O ty, prosiaku.
Tylko ja mam takie słabe auto i chyba tym nie pojadę za bardzo.
To jest buldożer wziąłeś sobie, stary.
O!
No tak. Nie, nie, nie pojadę za bardzo, wiesz? Ale wezmę sobie jakieś inne auto po drodze może.
O dobrze, zablokuję ci to wejście, kurde, te wraki.
Ej, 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 ej!
Nie, nie, poczekaj, wysiadam, wysiadam, wysiadam! Niemożliwe! Wysiadłem z auta i się zabiłem.
Tak!
No totalnie.
Nie no, Paveł.
Totalnie, no. No jeszcze się nie zabiłem, ale jestem w trakcie.
<laughs> W trakcie ginięcia jestem, nie? O nie, Paveł.
Nie, ale ej, ja stary,
O nie,
Paveł leci, co jest?
ja obrażeń nie dostaję, ja po prostu się...
skończył mi się... Paveł leci.
Paveł, jak to wygląda?
Stary, jak spuszczam po prostu.
Jak to wygląda?
<laughs> Paveł zjeżdża na dół.
Nie mogę ich zatrzymać.
Ej, nie.
To nie jest śmieszne.
To idzie na początek odcinka, naprawdę.
Napiszcie w komentarzach. Cicho! To nie jest śmieszne po prostu.
Paveł zjechał na tyłku zjechał w ogóle.
Ale jak to wyglądało w ogóle? On się zbagował się w jednej pozycji w ogóle, nie?
Boże, No to jest lipa, no. O rany, jakie to było słabe. Byłem tak wysoko,
O, nie, nie, nie!
Ej,
O kurde.
wsiadłem do auta.
czy wam też tak dziwnie ta postać wchodzi do góry? Tak
Tak.
Tak, skacze, no.
skacze, kurde, tak.
O nie, o nie, o nie,
O, samolot leci,
O
samolot, samolot leci,
uwaga.
rany.
no, samolot.
O fajnie, tutaj buldożer zatrzymał się o drzewo,
Dobra.
Tam coś wybuchło w ogóle.
dobra.
Okej. W ogóle napiszcie w komentarzach, za kim kibicujecie, nie?
A samolot wybuchł.
Kto pierwszy w ogóle dobiegnie.
Za Skie oczywiście, za Skie! Bertbert, zostaw to.
No, taka sytuacja.
Ale czemu?
Bertbert, zostaw to. Bertbert! Bertbert nie rób.
No co?
Aha.
Okej.
Nie, dobra, spokojnie.
Zobacz, patrz, jest Skie, ty, jest drużyna 1.
No.
No Skie nie ma drużyny.
No nie, on ma, bo jest jakby jednoosobową drużyną, nie?
No nie mam duszy, nie mam.
Więc on jakby...
To nie jest drużyna, stary.
To jest drużyna, to jest jednoosobowy człowiek.
Czarno... Jaki człowiek?
I on jest potężnie...
To nie jest człowiek nawet, co ty mówisz?
No bez jaj, że tak się da, stary.
<laughs>
Ej, nie gadaj, że tak się da.
Co ma się nie dać?
Co się stało? Paveł niszczy Osiris? O co chodzi?
Co?
Ej, co jest? Ej, nie gadaj, że można autem wjechać pod tym.
To!
Da się wszystko.
No ja właśnie wsiadłem do auta i próbowałem podjechać, ale nie, moje auto nie chciało za bardzo.
A moje chce. Ja już właśnie u góry jestem.
Jak wysiadłem, to mi się postać zbugowała i zaczęła spadać.
Aha.
A
Dlatego Bertbert ostrożnie jakbyś wysiadał.
ja zginąłem. A byłem już prawie na górze.
A, okej.
Ej, ten
Ja już też...
Kurde, dalej, dalej.
Avalanche...
Dobra.
Jaka długa ta droga jest w ogóle tego.
To nie, to jest bardzo długa trasa. Coś tu leci w ogóle, przez krzaki nie widać dokładnie co.
Czekaj.
O kurde, o kurde, o kurde.
O stary, jak tu niektóre rzeczy się wyłaniają po prostu nagle. Z tych krzaków.
No bo tam są te krzaki, nie?
O nie, zjeżdżam.
Tak.
Ej, chyba znalazłem
Biegnę do góry.
Dobra.
sposób na szybsze wchodzenie.
Biegnę do góry. Jaki szybszy sposób?
A, nieważne.
Helikopter.
Nie.
Co?
Ej, wiesz, że tam... Ej, dobra.
Ej, ewidentnie to działa, kurde.
Jak ja mam tutaj w ogóle wejść na górę? Co tu się robi dalej?
Ja nigdy nie byłem na górze.
O nie, stary, spadłem skądś!
Dobrze.
Dobra, bardzo dobrze.
<laughs> Ale ja to widziałem, jak mnie Skie chciał po prostu
Bardzo dobrze, o to chodziło właśnie.
Ale jak ja mam stąd... Ej, ale tutaj nie
potrącić wtedy.
Bertbert...
mogę ten...
Jak będziesz tam wchodził, Bertbert, to ostrożnie.
A co się tam dzieje?
Ej, ale to jest bez sensu, ja byłem na samej górze przecież już.
Nie, bo tam jest... Tam w pewnym momencie są pojazdy i one się zbugowały i one się palą, więc pewnie zaraz wybuchną.
Ej, ja byłem na samej górze już.
Jasne, jasne.
A my w ogóle mamy sprowadzić te pojazdy na dół, nie?
I tam, no poważnie.
Bo ja tu widzę, że cele podświetlone to są te pojazdy, które spadają na nas i nas miażdżą.
Ej, faktycznie.
Co?
Znaczy autem podjechać tam. Złapać auto i podjechać.
To ja auta sobie nie wziąłem, o kurde.
I rzeczywiście tu się palą niektóre auta.
Czekaj.
Bo głównie spadają te.
Dawaj do góry.
Zauważyłem, spadają głównie policyjne te.
Tak, samochodziki policyjne.
No, no.
To ja sobie auta nie wziąłem, kurde, nie ogarnąłem, o co chodzi w te.
Okej. Ej, faktycznie, tu trzeba autem... No tak. I teraz tu wjeżdżam.
To masz... Aha, czyli tu trzeba złowić auto gdzieś, tak?
Trzeba złowić auto, dokładnie.
Jezu, dawaj, uciekamy. Dawaj to auto, dawaj auto.
To czemu ja nie mogę wsiąść do żadnego?
Dobra.
A nie, dobra, mogę.
Hops. Ale co to jest? Halo? No bez jaj.
Co stało?
Zeskoczyłem na dół i... O nie. To co? Tam nie ma punktu. Ja wjechałem w ten punkt i nie ma.
No właśnie nie ma punktu, też to widziałem.
Ej, bez... Co jest?
Nie, no jest.
Okej. Nie, ja nie miałem.
O nie, Bertbert wykonał to, kurde, ale byłem na samej górze, widzieliście, moi drodzy.
Ja nie mogę. Ja nic nie widziałem.
I ja nie wiem, co się działo u Skie, powiem ci.
Ja nic nie widziałem.
Ja byłem na samej górze, tam były taka...
A, bo pewnie Skie, pewnie podjechałeś pod zły punkt.
Jest to możliwe, no.
Bo ja też kiedyś myślałem, że czerwony to jest ten, który należy dostarczyć, a to była nieprawda.
Ja podjechałem pod niebieski. No.
Niebieski jest twój.
Aha,
No właśnie, ale ja też
I może dlatego.
kurde.
podjechałem do niebieskiego, ale tam nie było, nie? Dobra.
Próbujemy jeszcze raz.
No oczywiście, że tak. Runda 2.
Czekajcie w ogóle.
Zigenman Avalanche.
Tak.
<laughs> Zimmer.
Zigerman.
Dobra, pyk. I lecimy.
Ja się w ogóle przebiorę się, bo kurde. O. Przestaniesz ty mnie kurde w końcu palić, człowieku.
<laughs>
Pal się!
<laughs> O nie, no nie zauważyłem tego.
A! Co jest? Potrąciło mi auto!
Haha, tak powinno być.
Nie zauważyłem tego dziadostwa, kurde.
Ja właśnie patrzyłem w bok na Skie po prostu, żeby go podpalić, nie?
O kurde.
I kurczę, tak wyszło.
O kurde, piłka tu leci, piłka leci, piłka leci, auto leci, auto leci.
Dobra.
Łap tętnicą.
Auto tam jest.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj auto, dawaj auto, dawaj auto. Nie spychaj go, nie, nie spychaj go, nie spychaj go. Minęło. No nie! Trafił mnie! Kurde, trafił mnie!
Dobra, to tu jest kopareczka jakaś jedzie. Tutaj to.
Właśnie koparka mnie trafiła, że ten spych mnie trafił ogólnie. Tamten buldożer.
No i bardzo dobrze, niech się spycha.
Buldoger mnie trafił.
No. Zobacz, tu jest radiowóz Bertbert, nie? On stoi sobie.
No tylko, że chyba tutaj jest jeszcze w miarę tak stromo, że się chyba tutaj nie da podjechać.
Nie, nie bierzcie go. Ja podjeżdżałem od samego dołu.
Poczekaj, sprawdzę.
No nie, no kurde, no mógłby się szybciej odsuwać, kurde, no.
<laughs>
No kurde, dawaj.
Dobra, już nie ma auta.
Właśnie.
Właśnie zostało zepchnięte przez autobus.
Okej.
W momencie, kiedy podchodziłem.
To nawet dobrze. Nie ma oszukiwania.
Sam...
Sam żeś, kurde, <laughs> pierwszy wsiadł do tego.
No. Wsiadł na...
Nieprawda!
No, pierwszy wsiadł i teraz, o, nie ma oszukiwania, nie?
No ja nie wsiadłem do tego auta.
Ale pamiętaj, Skie, najważniejsze to jest umieć dobrze oszukać.
Wypraszam sobie. No oczywiście, żeby nikt nie zauważył, nie?
Normalnie, co?
Ej, autobus nam zablokował wyjście.
No kurde, nie! Nie!
Dobra. Nie, czy da się?
Nie!
A nie, dobra, da się.
Ja chciałem do niego wsiąść!
Dobra, śmigaj, śmigaj.
Nie, nie rób tego, no kurde, nie, no.
Wsiąść.
Co tu się dzieje?
O, dobrze.
Wow, jaki wybuch tu był.
Czemu ja się respię w wodzie w ogóle?
Dobra.
To jest bez sensu.
Jest gicior na razie dobrze. Okej.
I w ogóle czemu macie drużynę w ogóle, się dziwię.
Dobra. Wow, wow, wow! Nie, nie, tylko nie to! Tak, świetnie, no te, tak, świetnie, no jeszcze buldożerem mnie
Tak, tak, zjedź, zjedź.
Nie da się podjechać pod to, co wy gadacie?
dojechali.
Przecież ja podjeżdżałem autem.
I czemu wyskoczyłem z niego, a nie wysiadłem jak normalny człowiek, kurde.
Kurczę. No ja też wyskoczyłem po prostu i wiesz, zacząłem się staczać.
Uuuu! Plum.
Kurczę. Normalnie.
Ten tryb jest dziwny, bardzo dziwny.
No.
Jest trudny.
Jest trudny, mega trudny moim zdaniem.
Jest trudny. I tak ma być.
Żebyś
Nie może być
Tak ma
po prostu
łatwy.
być.
zaraz stracił cierpliwość, nie?
Tak.
Dokładnie.
I rzucił klawiaturą o stół.
Jestem bliski tego, uwierz.
No nie podpalaj mnie. Paveł.
Auta.
Chodź tu.
Ja cię widzę. Zostaw mnie! Zostaw mnie, draniu!
Chodź tu.
Nie no załatwił mnie!
Paweł, draniu, oddaj rower.
Co jest grane?
Ej, on mnie tutaj wykończył.
No przepraszam.
Paweł.
No walnąłem cię z kolby, nie wiedziałem, że cię walnę z kolby.
Skąd?
Nie wiedziałeś w ogóle, to przypadek był zupełnie, nie?
No. No totalnie, totalny przypadek. Naprawdę się tego nie spodziewałem.
Jak on oszukuje.
No co, no widziałem, że biegniesz przede mną, było mi smutno.
W ogóle teraz komentarze spam Paveł oszukuje.
<gasps> No nie, no skąd on się tu wziął, przepraszam.
No bo strzelasz do mnie i nie widzisz, patrzysz, biegniesz <laughs> plecami do tyłu.
Ale stary, ale sekundę temu odwróciłem się, nic nie leciało, stary.
No ja tak patrzyłem sobie i on tak leci, leci i tak mówię, co jest grane?
O nie, tutaj buldożer jedzie w ogóle. Buldoger jedzie na mnie!
Ale skąd on się tu tak nagle wziął? On był, kurde, nie wiem, z 50 metrów wyżej. <laughs>
Kto
No.
Przed sekundą.
był wyżej? Aha.
Buldożer, który mnie rozwalił, no.
Bulldoger.
Buldoger był tam.
Tak, proszę bardzo, dobra, lecimy.
Bo ja już się nie odwracam kompletnie.
O kurde.
Ja biegnę przed siebie po prostu.
Tak chyba będzie najwygodniej, wiesz?
No ja też będę biegnę przed siebie.
Po prostu biec przed siebie, Jezu.
Dobra. Uwaga, radiowóz leci.
Nawet trzy leciały.
Ale bez policjusa. To jest jakiś autobus, ale to autobusem chyba nie będziemy jechali, nie?
On taki alajny leciał.
No,
Próbuj, czemu nie?
Nie, ja wiesz co, ja bym bardzo chętnie samolotem chciał, ale niestety...
no super.
O, samolot!
One eksplodują, zanim zdążysz w ogóle tutaj wsiąść do nich.
No, właśnie eksplodował koło niego.
O, coś tam eksplodowało.
Tak, wiem, wiem, to był buldożer, który wjechał właśnie w samolot.
<laughs> Buldożer, co?
<laughs>
Tak.
O kurde, o kurde.
Teraz te buldogery na mnie lecą.
Grubo to, nie?
O, widzę pana Skiełu góry.
O! Radiowozy tu są jakieś, tylko czekaj, to za dużo wybuchów teraz.
O, tu w ogóle coś się buguje strasznie.
Ale najtrudniejsze do uniknięcia są samoloty, bo one mają skrzydła i mają większą tą siłę.
Ale tu głośno jest. O nie, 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 nie!
Dobra, dobra.
Wstań, kolego!
O nie! Ej, no podbiła mnie!
O nie!
Jakieś coś mnie podbiło.
Dobra, pięknie, pięknie.
Ale Jezu, co to było? Ale miałem farta.
No wsiadaj tylko!
Ale miałem farta w tym momencie. Ale teraz już chyba nie. O nie,
Paweł zabiera
Dawaj, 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 dawaj.
dobra, miałem.
Ein Orisis. Osiris.
Dobrze, elegancko, ale to wszystko wybucha, stary, teraz.
Ozyrys. Ozyrys. Aha, bo my nie mamy policyjnych dostarczyć, tylko właśnie Ozyrysy mamy.
Ozyrysa. No.
No, chyba tak. Dobra.
Kurde.
Kurde, to jest trudne, bo Ozyrysów jest mniej.
Jest!
Znacznie mniej. No
Jest!
To
doleciał! O nie.
Dostarczone!
Skie wygrał?
Pięknie.
Nie, Paveł wygrał.
Nie, no myśmy wygrali, no przecież.
Aha.
Kurde.
Ale widzisz to...
19 tysięcy.
Zróbmy powtórkę, słuchajcie, zróbmy powtóreczkę szybką.
6000.
Właśnie może będą inne drużyny.
Oby.
Nie, tak było sprawiedliwie, wiesz?
No sprawę, tak, oczywiście, oczywiście. No, zdaję sobie sprawę.
Co?
Skie jest za potężny dla nas po prostu.
Napiszcie w komentarzach przecież, czy to jest sprawiedliwe, jak jest dwóch w drużynie. Znaczy Paveł i Bertbert. I w przeciwnej drużynie jest
Jaki ten?
Skie, tak? To jest sprawiedliwe. Każdy to wie. Kiedy Skie jest sam i zdany tylko na
Oni oszukują, moi drodzy.
Paveł zabójstwa 1.
siebie.
Oni oszukują. Bo zabił mnie kolbą.
Co ty?
No po prostu musiałem statystyki to wrzucić, no co?
Tak, oczywiście.
No, powtóreczka, pyk.
Ja myślę...
Skie wziął losowo?
Bo przypadkiem kliknąłem.
Nie.
Co za gościu.
Ale wy oszukujecie moim zdaniem.
Dobra.
Teraz powinny być inne ekipy.
Nie, mam nadzieję, że składy będą dokładnie takie same.
<laughs> Kurde, świnia.
Tak.
Wiedziałem.
Znaczy wiecie, ja jestem bezstronny, nie? Mogę być i tu, i tu.
Ja kupię kamizelkę. Zaproszę widzów dodatkowo jeszcze, co?
Dobra, pyk.
O, dobrze, dobrze, Skie.
Proszę bardzo, Bertbert, dawaj, dołączaj.
A właśnie, Paveł, tam może masz opcję Dobra, nieważne.
Graj i lecimy.
<laughs> Ten wziął po
<laughs>
Wyrównanie?
prostu.
Proszę cię. Jakie wyrównanie? O czym ty mówisz, Bertbert?
Przecież teraz składy są spoko moim zdaniem, tak? Jestem sam, a... O, to nie z
Tak.
O!
Pawłem jestem!
O nie spadł.
Bertbert, zamień się.
Nie.
Nie. No dobra, no trudno. No teraz będzie niesprawiedliwie.
<laughs> Jacy niezadowoleni w ogóle, co
No
No teraz jest
jest?
dobra, niech będzie.
niesprawiedliwie, bo w tym momencie Skie ma za dużą przewagę.
Moim zdaniem to jest w ogóle bez sensu, ja jestem z Pawłem, tak?
Tak, to jest bez sensu. No nie mogę...
Przecież każdy normalny człowiek wie, że
Jak mam teraz zabić Skie?
O nie.
twórcy internetowi się nie lubią, a tym bardziej Pawła nie lubią.
No bo... Co?
<laughs> Co?
O, ty... Chodź tu, chodź tu!
Nie, nie pal mnie!
Wracaj tu!
Nie podpalaj!
Zaraz się spalę, typie.
Arsoniści jedni.
Dobra, czekaj. Spalimy Bertberta w takim razie.
Spalimy go właśnie, no. Dawaj, spalimy go.
<laughs> Spal się! Ze wstydu.
Płonie, płonie!
Uwaga, samolot!
Ło!
Lecą, lecą, uważaj, lecą. Leci sporo tego, leci sporo teraz.
O!
Samochody jadą na nas.
O nie, kręgiel!
O kurde, o kurde, o kurde.
O, niech cię skręgluje, stary.
Ej, powiem wam, że chyba trafiliśmy na najgorszy moment.
O nie. O nie, a tylko leci teraz.
No.
Czekaj, nie wiem właśnie, którędy by teraz pobiec.
O! W prawo lecę. Piłka, piłka, piłka!
Ej, ogólnie piłka chyba nie jest w stanie nic nam zrobić, szczerze wam powiem.
Jest...
Nie odbije nas?
Łap, łap, sprawdź, nie ma problemu.
Znaczy, chyba tylko was zatrzyma.
O kurde!
Ale wolę tego nie
<laughs> Widziałem, biegnę za
Jak
sprawdzać.
tobą.
strzeliło koło nas. Auto leci, auto leci, auto leci i samolot, samolot.
Samolot też? Odłamki jakieś różne.
O, auta lecą!
Dobra, dobra.
Ej, jak tego dużo leci, co jest, kurde.
No, teraz tego mega leci dużo.
No nie.
Ej, wcześniej mniej leciało.
Naprawdę.
No tak, no bo to była pierwsza rozgrzeweczka.
Kurde.
O nie, trafił mnie!
O!
No nie.
Dobra.
Te wraki są najgorsze.
Paveł, wykończ Bertberta.
No właśnie próbuję do niego dobiec.
Zostawcie mnie.
Bo ja go nie dogonię, on jest za szybki dla mnie.
Chodź tu, Bertbert.
O kurde. <gasps> Nie!
Bertbert! Nie, nie!
Tak, tak!
No, eksplozja mnie rozwaliła!
Jezu.
Bertbert niszczy Paveł, co?
Tak!
Jak to ja niszczę Pawła?
No Bertbert eksplodował i po prostu mnie rozwalił, no.
Przecież...
A to Bertbert też padłeś?
Tak, bo mnie po prostu mnie grzmotło auto.
Zdenerwował się po prostu gość. Słuchaj, Bertbert się zdenerwował się i wybuchł, no.
Aha, okej.
Jak Jigglypuff.
Co?
Jak co?
Jak Jigglypuff.
Jigglypuff.
Ale kurde, tak dobrze szło, kurde.
No, już tak blisko było.
Tak tam fajnie szło i wszystko przez was. Wszystko.
Ej, fajnie, że mnie zablokowało tutaj wszystko.
Dobra.
Zepsuliście wszystko.
O, świetnie.
Ej, fajnie.
Musisz teraz iść. Z mojej strony musisz teraz iść.
No i no, fajna gra, super, no.
Mamy szanse większe! Cisnę do góry!
Tak, szybko! Ciśnij do góry, jak kangury.
O, jakiś tutaj... O nie, leci samolot! Uwaga, samolot leci!
Spokojnie, spokojnie, dobrze jest.
Auta lecą, uwaga. O, samolot, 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 samolot!
O, Osiris leci. Może Osirisa na klatę weźmiemy.
Tak.
Zatrzymamy go. To jest bardzo możliwe.
O kurde.
Jezu, ile policjusów leci, co jest?
No nie?
O nie, Ozyrys prosto na mnie leci.
To ja mam tego Ozyrysa wziąć i co, to do góry tam wjechać ogólnie?
Dobra. Tak, tak, właśnie do tego niebieskiego musisz wjechać.
Okej.
Znaczy wjechać, tam podjeżdż.
Ej, dobra, nie
O kurde.
O,
O, auto, samolot, ale Jezu!
będę wsiadał do aut.
stary, podskoczyłem na tym i normalnie upadłem na nogi.
Nie, dawaj, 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 dawaj.
To się nazywa fuks po prostu, koci fuks. Dlatego kotem kotełka jest najlepszy.
Nie.
Skie, co tam robisz?
Siadam.
Skupienie, spokojnie, biegnij.
O, już nie!
Ło!
Już nie! Już lecę! Kurde!
Okej.
O nie, mogłem to ominąć normalnie. Chciałem auto wziąć. Ej, zrespił się na platformie.
O.
Ciekawe.
Jak to?
No.
No, tak różnie bywa.
Biegnij, nie blokuj się.
Gdzie on jest?
Dobra.
Daleko jesteś, Bertbert?
O nie, no już jestem prawie na szczycie.
No, zabiło!
O ile mnie nic tutaj nie grzmotnie, stary, to będzie
Dobra.
Ej, Paveł, on wygra z nami, czaisz przez ciebie wszystko.
dobrze.
Nieprawda.
No jak nie?
Ej, ile tego leci? Nie no, to jest przesada.
O, Paveł niszczy. <laughs> Zabrał i zniszczył, okej.
Już prawie na szczycie jestem.
Kurde.
Dobra.
Paveł, pokonaj go!
O nie, o nie. O nie, skąd się to tu wzięło? Ej, tu są krzaki, kurde, i one ci blokują normalnie widok, nie?
O nie.
Dobra.
O nie, ale tego tutaj leci. O nie.
Już prawie.
O!
Ostatnia prosta, ostatnia.
Wcale nie oszukuję, wcale nie oszukuję.
O!
Nie, no kurde, no.
O nie, o nie, buldożer leci na mnie.
Ostatnia prosta. Głupie samoloty.
W ogóle nie oszukuję. Siema, Bertbert.
Ściągnęło cię, czy co?
Ja autem podjeżdżam od samego początku, nie?
O nie, jaki zły człowiek.
Jak to od samego początku? Przecież nie da się tym podjechać, kurde.
Da się podjeżdżać, ja podjeżdżałem też.
Da się podjechać, da się podjechać.
Ja podjeżdżałem normalnie.
Przecież ja normalnie klikam gaz i to auto stoi w miejscu i nic się nie
Czekaj, o.
No kurde, nie!
dzieje.
Nie!
Dobra, umrzyjcie tam, kurde.
Jak mnie wykończyło chamsko.
O rany, eksplodowało.
Auto?
Tak, zatrzymałem się, bo to auto nie można użyć, nie? Musi być auto, które jest wyżej.
Aha.
I po prostu, wiesz, no nie mogłem tam podjechać z tym autem. Bo teraz było, że niszczy, nie?
A jak wysiadłeś, to się stoczyłeś pewnie.
Nie, już wsiadałem do drugiego i stary eksplodowało.
O kurde.
Oj, oj, oj.
No.
Prawie w pysk dostałem. O, Paveł pojechał.
Wow,
<laughs> Paveł zleciał.
Paweł pojechał.
wow, wow, wow!
O nie, tam jest Bertbert.
Policjusy! Come on!
Ja uciekam.
Masakra.
Zostawcie moje dupsko w spokoju.
Zostawcie Titanica.
Co? O nie, to się rusza.
Dokładnie.
O nie, tu buldożer leci na mnie.
Jezu, ja myślałem, że to stoi, nie?
Po prostu masakra.
Buldoger leci!
Co tu się odprawia? Dobra.
Oho, auta lecą.
Śmigam na górę, śmigam na górę, śmigam na górę.
Dużo aut leci.
O, a nie, dobra, to chyba się nie da.
Zostaw mnie, jestem z tobą.
Ja bym tym autobusem podjechał.
O, próbuj, próbuj, próbuj.
Szkoda, że się nie da.
Dobra.
Ja autem podjeżdżałem.
Czekaj, a ten Ozyrys? Nie, ja się boję po prostu, bo jak później będę musiał wysiąść, to ja się stoczę wtedy tak jak Paveł, na samym dół po prostu. Wolę podejść tak normalnie.
Paveł się stoczył?
Ja właśnie nie wiem, czy te auto, które...
Wiedziałem.
Czy można w ogóle tym autem pojechać na samą górę, nie? Bo tak napisało, że niszczy, nie?
Chyba nie.
Ale...
To znaczy, jak pewnie przyfarcisz, że Ozyrys będzie cały na samym dole, to pewnie można, no.
O kurde.
Taś, panie Ozyrys!
Ale jak mnie normalnie znowu grzmotnie samolot.
Kurczę.
Ale tego leci teraz, ale tego leci, o kurde.
I w tym momencie samolot mnie grzmotnął, jak to powiedziałeś, wiesz o tym?
O nie, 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 nie.
Nie, bo ja cały czas jestem strącany przez samoloty.
O!
No prawie.
No wiem, ale w momencie, kiedy to powiedziałeś, mi walnął samolot.
O nie, ja tego leci teraz.
Właśnie o to chodzi.
Opony jakieś lecą.
Ej, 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 no
Buldoger.
Masakra.
ostatnia prosta, go.
Buldożer leci.
Dobra.
Ostatnia prosta, proszę.
No nie, tego nie przeżyję już. No nie, buldożer mnie rozwalił.
Dawaj, dawaj.
Ej, przepraszam, jak ja mam wziąć, kurde, tego Ozyrysa stąd, jak tu nawet nie ma żadnego Ozyrysa na samej górze?
Ej, bez jaj, co to jest?
Nie wiem.
No na samej górze jestem już.
Nie mam pojęcia, jak to jest.
Dobre.
Ja też byłem na górze, ale nie wyszło mi ogólnie, tam też umarłem, bo skoczyłem na dół przypadkiem. Paveł!
Ja bez jaj.
Skąd ty go wziąłeś w ogóle?
Wyobraźcie sobie, że na respie, gdzieś się zrespimy, a auto Ozyrys stało. <laughs> Trochę uszkodzone,
No na górze jestem.
Ale jedziesz, widzę.
ale jadę nim.
I wjeżdżam normalnie.
Co ja teraz mam zrobić, panowie?
Paveł w ogóle autem sobie jedzie do
Boże,
Powiedzcie mi.
góry.
jakie fuksy po prostu. To jest taki... Jestem człowiek fuks po prostu.
Panowie, co ja mam zrobić?
Musisz auto wziąć.
Jestem na samej górze. Ale skąd ja ci to auto wezmę, kurde?
No nie wiem właśnie.
I się cały czas respią auta i lecą po prostu w dół, nie?
No. To może trzeba trafić tak, który niezniszczony jeszcze jest.
Ale zobacz, ale on respi się i od razu spada, nie?
Nie, nie, nie dotykaj mnie!
Aha.
Przestań!
To nie wiem.
Przestań!
Nie mam pojęcia.
Teraz schodzę trochę w dół, bo może uda się i pewnie zaraz mnie coś zabije pewnie.
Dobra.
O kurde.
Dobra.
Ja nie mam jak wziąć auta.
Ja się boję wziąć auto, bo tu wszystko spada naokoło.
Co ty mówisz, Bertbert? To straszne.
O, teraz mogę iść.
Czekaj. Ozyrysie, stój! Ozyrysie!
Tam jest Ozyrys jakiś, widzę go.
Mówisz, że masz problem z tym z autem?
No kurde, stójcie!
O nie!
No super, ten se wjechał. O, tam w końcu stanął jakiś.
O nie, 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 nie,
Dobra.
Pyk.
nie, nie, nie.
Tam w końcu stanął jakiś.
I tym symbolicznym akcentem
No.
Dojechał!
kończymy ten odcinek.
I ten se wjeżdżają w ogóle pod to,
Skubany! Jak on tak można w
Ale słuchajcie, to było
kurde, no.
ogóle?
najbardziej epickie. Słuchajcie, ja się zrespiłem i normalnie na spawnie stał rozbity Ozyrys.
<clears throat>
Wsiadam do niego i normalnie od samego początku wjeżdżam.
To jest oszustwo moim zdaniem.
Weź ta lawina jest dziwna,
Nieprawda, to był fuks po
Dlatego nie chciałem z
stary, weźmy.
prostu.
Pawłem grać, bo on oszukuje.
Tak, ja mam po prostu takie szczęście, że po prostu zawsze muszę wygrać, no. Cóż poradzić.
Jak tak w ogóle można?
Cóż poradzić, no. Szczęście kota.
Szczęście nowicjusza, futrzaka, sierściucha.
No, dokładnie.
Co, jeszcze jedna?
Dzięki. Nie, już tyle.
A, koniec, dobra.
Dlatego koty mają 7 żyć.
Trzymajcie się. Pa, pa.
I 9 łap.
No.
Na razie się ma.